Dzień dobry, dzień dobry wieczór. <laughs> Dobry wieczór. Witam Was na egzotycznej pogawędce numer dwadzieścia sześć. Witam Was w piątkowy wieczór. Dajcie mi znać, czy mnie widać i czy mnie słychać. Dzisiaj nadajemy na trzech kanałach równolegle: na grupie Bambusy mrozoodporne i palmy w Polsce, na fanpage'u Oaza-Palmy i na fanpage'u mojego bloga BambusowySen, bo mam taką techniczną możliwość i postanowiłam dotrzeć do szerszej, szerszej publiczności. Być może będzie zainteresowana tym, o czym Wam chcę dzisiaj tu poopowiadać, a poopowiadać Wam chcę przede wszystkim o, o tym, o czym musicie pamiętać, jeśli zimujecie rośliny w doniczkach na zewnątrz, czyli na tarasie albo na balkonie. Co warto wiedzieć, co może dla niektórych jest oczywiste, ale dla innych, dla innych nie, a co może, co pomoże Wam te rośliny przez ten zimowy czas lepiej przeprowadzić. Dajcie mi znać, bo widzę, że już się tu kilka osób zebrało, czy mnie widać i czy mnie słychać, bo ostatnio miałam trochę problemy z połączeniem i przerywało, ale tutaj mnie się pokazuje, że wszystko w miarę działa, więc będę wdzięczna, jak ktoś z Was da mi krótko znać, czy widać i czy słychać. I zaraz będę zaczynała. Mam dla Was jeszcze też yy, trzy inne króciutkie tematy na start. Yy, dostałam jakieś powiadomienie, ale myślałam, że to coś w związku z transmisją. No skoro nie, nic nie piszecie, że nie widać, to przypuszczam, że, że w takim razie widać i słychać. Także yy, jadę z koksem. Yy, I tak, z takich tematów aktualnych to chciałam Wam dać znać tylko, że będziemy mieli niebawem nowe nasiona. Przyjedzie do nas nowa dostawa, myślę, że tak w przeciągu dwóch, trzech tygodni i będą tam też fajne nowości, między innymi coś, na co się bardzo cieszę, będą nasiona męczennicy, czyli pasiflory i to tej czerwonej. Ona mi się strasznie, strasznie podoba, ale jakoś nigdy nie miałam szczęścia, że tak powiem, do tego, żeby sobie ładną pasiflorę wyhodować. Widziałam, że u nas na grupie są osoby, którym to idzie świetnie, także będę, będę Was podpatrywać. Będą nasiona pasiflory, ale też innych różnych, one będą wypisane, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać. To jest jakby pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że dokładnie za tydzień, dziewiętnastego grudnia, wychodzi nowy numer czasopisma takiego miesięcznika Gardner's World, na pewno go, na pewno go kojarzycie. To jest wydawane przez B B C w Anglii, a tutaj w Polsce mamy taki swój Swój też, no może nie odpowiednik, bo tam są też treści takie właśnie nasze, no i między innymi mój artykuł o bambusach w tym numerze, który się w sobotę ukaże, będzie w środku, także jeśli lubicie czytać fajne ogrodowe gazety, jeśli lubicie czytać o bambusach, to bardzo Was zachęcam do zakupu i napiszcie mi wtedy, dajcie znać, wyślijcie zdjęcie, że macie, kupicie. O, cześć Artur, fajnie, że, fajnie, że do, dołączyłeś i dajcie, wam, dajcie znać, jak Wam się też ten artykuł mój o bambusach podoba. I to, o czym Wam dzisiaj chcę powiedzieć, to to, o czym koniecznie trzeba pamiętać, jeśli macie rośliny na zewnątrz na zimę, jeśli one tam zostają właśnie na ten trudny czas. A jeżeli wystarczy mi czasu, a myślę, że, że starczy, to pokażę Wam też dwie książki tak na szybko, które, które teraz biorę na tapet i za które będę, będę się brała do czytania i też będę je potem recenzować na moim blogu BambusowySen. Więc będziecie wiedzieli, czy warto je kupić, czy niekoniecznie. Okej, no to przechodzę do tego, co Wam dzisiaj chciałam powiedzieć. I mam tu takie cztery rzeczy, o których naprawdę warto wiedzieć, jeśli chodzi o zimowanie roślin w doniczkach. Pierwsza rzecz to jest taka, być może trochę śmieszna dla niektórych, a dla innych może to będzie zaskoczenie, że doniczka, która jest oznaczona jako donica mrozoodporna, to nie znaczy, że roślina w takiej donicy mrozoodpornej posadzona będzie odporna na mróz. Takie oznaczenie znaczy tylko i wyłącznie tyle, że ten pojemnik, ta donica, że to się nie zniszczy pod wpływem mrozu, to znaczy nie popęka, nie poodpryskuje coś i tak dalej. To, to chodzi o oznaczenie z taką, wiecie, czasem śnieżynką widać w różnych marketach te doniczki, szczególnie ceramiczne, mają taką naklejkę. To nie znaczy, że posadzona w takiej doniczce roślina wytrzyma zimę na zewnątrz. Absolutnie nie. To tylko i wyłącznie znaczy, że ten pojemnik jest odporny na mróz, to znaczy nie zniszczy się, jeśli zostanie na zewnątrz. Ale roślina w środku to już jest całkowicie inny temat, dlatego warto być tego świadomym. Być może, jak wspomniałam, dla niektórych to jest oczywiste, ale jednak spotkałam się i to nieraz z taką opinią właśnie, że, że i rośliny mrozoodporne, i donice mrozoodporne to w zupełności wystarczy posadzić do donicy, zostawić na zewnątrz i to wytrzyma, no bo jest przecież napis mrozoodporny. Ale to nie jest niestety takie, takie łatwe, mielibyśmy za fajnie. Cześć Jakub, też, też Cię witam, fajnie, że dołączyłeś. Druga rzecz to jest taka, że nawet jeśli ta donica jest określona jako mrozoodporna, czy jeśli korzystamy z donicy, która jest po prostu normalną donicą drewnianą, jakąś inną, to zawsze, jeśli już wiesz, że zostawisz tę roślinkę na zewnątrz, trzeba ją zabezpieczyć najlepiej od środka, To jeśli dobrze planujemy, to sobie to zrobimy i zaplanujemy już podczas sadzenia, czyli wyściełamy od środka tą doniczkę styropianem, a jeśli tego nie zrobiliśmy, bo na przykład nie wiedzieliśmy, też tak się oczywiście może zdarzyć, to wtedy zabezpieczamy ją z zewnątrz i też możemy to zrobić albo styropianem, albo workiem jutowym, czy jakąś grubszą agrowłókniną. Różne, różne materiały możemy sobie do tego wykorzystać. I jeśli zostają Wasze rośliny na zewnątrz, to warto, warto, bardzo warto otulić właśnie też doniczkę, bo chodzi o to, że przez ścianę doniczki mróz ma dużo łatwiejszy dostęp do korzenia niż w przypadku rośliny, która jest posadzona w gruncie. Tam cała ta ziemia chroni, jakby cała, cała ta przestrzeń to jest ochrona dla tej rośliny dużo większa niż taka ściana doniczki, którą, którą ma u nas właśnie na, na balkonie czy na tarasie. I dlatego to jest tak ważne, żeby jak sobie dobrze planujemy, jak na przykład słuchacie moich pogawędek, to też już będziecie wiedzieć na przyszłość, że, że będziecie sobie już od środka wyściełali te, te doniczki styropianem, taki trzycentymetrowy kawałek w zupełności starczy. Drugi taki fajny tip to jest też, żeby na grubszym kawałku, takim z dziesięć centymetrów grubym, postawić te donice, po to, żeby od, od spodu nie ciągnęło, nie ciągnęło chłodem. To też dużo daje i czasami takie małe, małe nasze działania to może być być albo nie być dla takiej roślinki, także warto, warto o to zadbać. Cześć Andreas, fajnie, że też tu dołączyłeś. Trzecia taka rzecz. No, trzeba rośliny zimą też podlewać. Wydaje się to może nie, nielogiczne, no bo jak, <laughs> jak podlewać rośliny zimą, kiedy wszystko jest na zewnątrz zamarznięte i chłodne, no ale szkopuł w tym, że rośliny piją cały rok, zimą oczywiście piją znacznie mniej, ale nie znaczy to, że nie piją wcale i po to, żeby mogły żyć i żeby nie wysychały, to muszą też mieć odpowiednią dawkę wody, szczególnie jeśli te rośliny są pod dachem i nie mają dostępu do żadnych opadów i tylko są zależne od nas, trzeba je podlać i na, taki, na taką akcję podlewania wybieramy sobie dzień, po prostu kiedy nie ma mrozu i najlepiej też kiedy noc się zapowiada taka raczej z cieplejszych. Także warto o tym pamiętać, bo często właśnie z bambusami jest tak, że one nam nie tyle wymarzają w donicach na balkonie, tylko one wysychają, bo nie są, albo nie są podlane, albo nie są zabezpieczone, te donice nie są ocieplone w żaden sposób i ta ziemia, kiedy jest wilgotna, staje się bryłą lodu i korzeń, nawet jak chce i jak ma wilgoć w ziemi, Nie może pobierać wody, bo po prostu są korzenie tak ściśnięte, że nie ma takiej opcji, po prostu nie wciągnie tego do góry. O, już widzę pytanko. Przy jakiej temperaturze należy okrywać łodygi bambusa biseta? Jeśli chodzi o okrywanie tej części zielonej, no to myślę, że możecie spokojnie poczekać do temperatury tak gdzieś z minus dziesięć. Nie ma co się z tym za bardzo śpieszyć, bo szczególnie jeśli później w ciągu dnia jest taka temperatura bliska zera, albo że jak czasami jeszcze teraz dodatnia, to też w środku może się ta roślina zaparzyć, więc za szybko też z agrowłókniną nie wyskakujemy, ale takie minus dziesięć to już jest fajny moment, żeby, żeby ją osłonić, szczególnie w takich miejscach, gdzie może jest bardzo słonecznie, albo jeśli to są rośliny, które są pierwszy rok w gruncie, to też bardzo polecam osłonę z białej agrowłókniny, albo też gdzie jest bardzo wietrznie. Ja też mam cały taki webinar, prawie że półtora godzinny, gdzie opowiadam dokładnie krok po kroku o tym, co zrobić, jakim materiałem okryć, kiedy okryć, jak to zrobić i, i dlaczego to jest takie ważne, jeśli chodzi o okrywanie bambusów w gruncie i okrywanie bambusów w doniczkach. Więc wrzucę Wam też zaraz link, a zresztą chyba mam go tutaj, mam go tutaj na wierzchu, więc możecie sobie też takie nagranie, takie szkolenie powiedzmy u mnie w sklepie kupić i tam jest wszystko, co warto wiedzieć o tym, jak to zrobić, kiedy zrobić, czym, jakie materiały się do tego nadają, a jakie nie. I to jest o tyle fajne, że taką wiedzę, jak już będziecie rozumieli, o co w tym chodzi, to sobie spokojnie też możecie wykorzystać i do innych roślin w waszym ogrodzie i dzięki temu jakby też taka inwestycja w wiedzę może się opłacić tym, że na przykład rośliny wam nie będą padać, nie będziecie musieli kupować nowych i ich wymieniać. Dlatego zawsze, zawsze fajnie jest, jak coś do końca nie wiecie, jak zrobić, to właśnie zapytać, tak jak tutaj i, i właśnie się dowiedzieć więcej na ten temat. I czwarta rzecz, warto też wiedzieć, że zimą to nie tylko mróz szkodzi, bo to jakby jest dla nas najbardziej oczywiste, że, że ten chłód i ta ujemna temperatura i to jest to zagrożenie dla naszych roślin doniczkowych, no ogrodowych, ogrodowych też, ale o doniczkowych dzisiaj mówimy. Natomiast nie jest to jedyny taki faktor negatywny, o tym też właśnie mówię na tym, na tym webinarze, przed czym chronimy zimą bambusy, bo właśnie nie tylko przed mrozem, Bardzo groźny też jest mroźny wiatr, szczególnie dla bambusów, które są młode, które dopiero zostały w tym roku posadzone, dlatego też ważne jest odpowiednie okrycie. A tak samo groźne jest ostre słońce zimowe, szczególnie jeśli popada deszcz, jest tak ładnie biało, ale wiecie, na przykład jak wychodzicie albo idziecie na narty i wychodzicie na taką białą polanę i jest pełno białego śniegu, jak to oślepia oczy, bo to światło tak się odbija od tej białości, że, że trzeba ubrać okulary słoneczne, no więc bambusy też warto przed takim pełnym turbosłońcem ochronić po to, żeby miały mocniejsze, fajne, zdrowe liście i do tego też Wam w zupełności wystarczy biała agrowłóknina jako ochrona przed mrozem, przed wiatrem i przed tym słońcem. Tak, również ciężki śnieg szkodzi, to jest super właśnie, super, super obserwacja. Fajnie, fajnie, że tutaj wypadło. Niestety nie widzę imienia, bo jeśli grupowicz, <laughs> grupowicz tutaj nam komentuje albo grupowiczka, to, to nie pokazuje mi się niestety imię, ale tak, to jest bardzo ważna obserwacja. W przypadku, w przypadku roślin na balkonach czy tarasach to może będzie mniej, mniej groźne, bo będzie więcej tam zadaszeń zazwyczaj, ale też warto mieć taką świadomość, że jak teraz w sumie też jest taki czas, czy później na, na skraju wiosny i, i zimy, kiedy śnieg popada i później temperatura jest wyższa, zaczyna się z niego robić taka ciężka klucha, to różne bambusy, na przykład taki bambus bardzo fajny Vivax, ten grubas, którego lubicie, on też jest dość wrażliwy na takie momenty, kiedy ten śnieg zamienia się w taką bryłę, bryłę lodu ciężkiego, taki jest wtedy niefajny i nikt nie robi śnieżek <laughs> absolutnie z takiej masy, bo, bo to się zupełnie nie nadaje. Jest to taka, taka no już prawie że metalowa ciężka kula, takie, takie to jest wielki kamień się z tego robi. Więc jak widzicie taki śnieg, który nie jest fajnym puszkiem, to warto po prostu to też strzepać. Idziecie sobie wtedy do, do waszych roślin, czy tam dzieciom dajecie zadanie, to też wtedy może jakaś tam frajda dla nich będzie, że sobie wtedy ten śnieg postrzepujecie po to, żeby się gałązki nie połamały. Taki śnieg, jak jest ładny, miękki, puszysty, w zupełności im nie szkodzi, ale kiedy on się przemienia właśnie w ten ciężki taki na, z tego względu, że temperatura rośnie i on zaczyna topnieć, a jest go dużo na tej masie liściowej, to warto się go pozbyć po prostu i to, i to otrzepać. Dziękuję, doniczki obudowałem dziesięć centymetrów styropianem. No i super, i, i bardzo fajnie. To już jest bardzo, bardzo dużo, bo to, że roślina ma w nazwie mrozoodporna, to właśnie nie, nie znaczy, że ona wytrzyma wszystko i, i minus trzydzieści, szczególnie jeśli jest posadzona w donicy, a to, to jest naprawdę różnica. Ja miałam taki fajny, na tym webinarze zresztą zobaczycie, o, o zimowaniu bambusów. Mam tam taki fajny slajd, gdzie jest pokazane, Janek od Pauliny mi to fajnie rozrysował, jak się rozkłada chłód jakby na powierzchni ziemi, kiedy jest roślina posadzona w ziemi i nie ma żadnego zabezpieczenia, żadnej ściółki, nic. Kiedy jest bambus posadzony w ziemi, ale ma warstwę ściółki, jak tam ten mróz do niego i do korzenia dochodzi, jak to, jak to wtedy mu pomaga o parę stopni nawet podnieść tą temperaturę w okolicy tych korzeni i, i tych łodyg tam, gdzie to się wszystko, te cuda dzieją. I jak później to wygląda, jeśli chodzi o doniczkę, jak ten mróz właśnie tam przez te ścianki raz, dwa łatwo ma dostęp do korzenia. Jak sobie takie coś uświadomicie, jak wam raz to zostanie, nie wiem, w głowie taki obraz, to jakby taka łatwa się staje pielęgnacja, dużo łatwiej sobie z tym, z tym poradzić. No i tak samo z innymi potem roślinami. Jak się rozumie pewne, pewien kontekst, to naprawdę ta wiedza potem, potem wychodzi na plus na, na długo. Dobra, możecie pisać, jeśli macie jakieś w tym temacie pytania, a ja Wam w międzyczasie jeszcze szybko pokażę, mówię troszkę więcej jak piętnaście minut, także akurat. Następną książkę, jaką będę czytać, to jest Egzotyczne rośliny owocowe do naszego ogrodu. Taka cienka, cienka książka, są tu też zdjęcia, zaraz Wam coś tu pokażę, jak mi się ładnie otworzy. Tu jest kiwi. Co tu jeszcze mamy na szybko? Komosa rózgowa, jakieś fajne zdjęcie, malino truskawka, no to takie może, no w sumie truskawka też jest egzotyczną rośliną, nie wiem, czy wiecie, że pochodzi z Meksyku, to nie jest w ogóle nasza <laughs> rodzima polska truskawka. Morwa tu jest, co tu jeszcze jest, oliwnik, ciekawe, ciekawe rzeczy, więc będę to sobie czytać, bo być może będę chciała coś na moim balkonie sobie tutaj wyhodować. Mam nadzieję, że jest tu coś o cytryńcu. Jeśli uprawiacie cytryńca, cytryniec chiński, cytryńca chińskiego, to, to możecie też napisać, bo jestem bardzo ciekawa, jak to w Polsce wychodzi. A druga roślina, druga roślina, druga książka to jest Rośliny w szklarniach. I tej byłam bardzo ciekawa, ponieważ ona w środku jest naprawdę z różnych stron ten temat podejmuje, to znaczy i jak chodzi o konstrukcję tej szklarni, jak chodzi o utrzymanie, o jakieś ogrzewanie, o rośliny oczywiście, które można tam uprawiać, kilka egzotycznych, tutaj już też widziałam, są też chyba jakieś, jakieś takie bardziej popularne, czy jakieś warzywa, kaktusy też tu są, także różne, różne grupy roślin są tu też, o i pomidory oczywiście, są tu wymienione, ale są też takie rzeczy jak, jak wietrzenie, co tu jeszcze jest, wysiew nasion, konserwacja szklarni, konserwacja szyb, jakieś kłopoty z, z roślinami i nawet widzę kalendarium, co w każdym miesiącu w tej szklarni warto zrobić. Także wydaje mi się dość, dość ciekawa pozycja dla osób, które chcą sobie jakieś szklarnie albo mają jakieś szklarnie i chcą je jak najlepiej wykorzystać. Może być to interesujące. Także jak przeczytam, też na pewno napiszę na, na bloga recenzję, żebyście wiedzieli, czy to jest warte zakupu, czy też niekoniecznie. No, także chyba, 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 chyba wszystko. Chyba wszystko. Napiję się jeszcze mojego samorobnego grzańca. Powiem Wam, że zrobiłam to ym, domowym sposobem. Nie wiem, czy jest się czym chwalić, ponieważ miałam y, trochę białego wina, miałam y, herbatę zimową fantazję firmy Malwa y, i miałam jabłko y, i wyszło to bardzo zacnie, także. <laughs> Dzień dobry Pani Sylwio, czy już należy otulać bambusy kapturem ściółką? Ściółką zdecydowanie już. To już w zasadzie warto, żeby było zrobione wcześniej, pod koniec listopada, bo ściółka, powiem Wam, to jest taki plan minimum. To jest najważniejsze, co trzeba zrobić po to, żeby ta bryła korzeniowa, czyli tam, jak wspomniałam, gdzie się te cuda dzieją, skąd to wszystko wyrasta, żeby to zabezpieczyć, bo bambus jest tak silną rośliną, że nawet jeśli, jeśli liście trochę potupadną, poodpadają, przeschną czy przemarzną, jeśli bryła korzeniowa jest w dobrej formie, to z niej wszystko znowu się odrodzi na wiosnę. Więc warto, warto o to zadbać. Styropianem, styropianem od wewnątrz, jak wspomniałam wcześniej, fajnie jakby donica była wyłożona, jak się, już, jak się sadzi bambus do donicy. Jak nie było tego etapu, to można ją z zewnątrz, jeśli to jest taka kwadratowa czy prostokątna donica, tym styropianem odłożyć, jakoś to przymocować, przy, czy, czy po, po, poskręcać, czy posklejać, żeby to po prostu się tej donicy trzymało. Na styropianie też postawić. I tak samo do donicy możecie jak najbardziej dać ściółki. Mój bambus tutaj, który mam na moim malutkim balkonie, jest w ceramicznej donicy i on ma grubą warstwę ściółki, którą jeszcze mu tam między pędy powkładałam po to właśnie, żeby mu było ciepło pod kołdrą. A kaptur, tak jak wspomniałam już wcześniej, to teraz jeszcze niekoniecznie, jak będzie tak minus dziesięć, minus trzynaście, to wtedy jedziemy z kapturem.
Jutro się za to zabieramy, z tym z zewnątrz muszę niestety, zapomnieliśmy o tym. No, zdarza się, ale nie ma jeszcze, nie ma jeszcze takich mrozów, żeby to było jakieś, żeby to było jakieś bardzo groźne, albo żeby to było jakieś coś się nieodwracalnego zdało, także stało, także zupełnie, zupełnie spokojnie. Warto o tą, o tą ściółkę się przede wszystkim, o tą ściółkę zadbać. I właśnie na tym webinarze też mówię, co się nadaje jako ściółka, a co niekoniecznie. Ja po prostu sobie skorzystałam z opcji wygodnej i dałam sobie przysłać z mojego sklepu ściółkę firmy Compo, takiego gotowca, bo, bo no nie wychodziłam nigdzie do sklepu, nie kupowałam, a liści jakby tutaj nie mam też, bo mam sam balkon, także taka opcja mi pozostała i to jest w worku wygodne, wysypuje się to, rozgrzebuje, także, także fajnie, także wygodnie. No, no to dobrze, to życzę Wam fajnego piątku. Piątek dzisiaj mamy, tak, bo ja w piątki tak pogawędki prowadzę. Do zobaczenia następnym razem i mogę Wam już zdradzić, bo sobie dzisiaj postanowiłam, że następnym razem opowiem o tym, czy zraszać palmy, czy nie zraszać, że oto jest pytanie. O, kupiliśmy kompo od Pani również, bardzo się cieszę, dobry wybór, bardzo to jest wygodne i można, można na wiosnę pomieszać, jakby pozbierać, żeby nie zostawiać na wiosnę absolutnie, jak się ciepło zrobi, tej warstwy ściółki na roślinach, można to zebrać i pomieszać potem do sadzenia innych roślin, bo to fajnie też wzbogaci, wzbogaci ziemię i będzie wszystko lepiej rosło, zamieni się w nawóz, można powiedzieć. No, no to świetnie, cieszę się bardzo tym pozytywnym akcentem. Kończę na dziś i widzimy się za tydzień o godzinie dziewiętnastej. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.